I stało się. Strzała Amora ugodziła w dwa serca. Tak, szanowni jubilaci, w wasze serca. Pamiętacie te chwile, drodzy panowie, gdy spojrzeliście w piękne oczy swej wybrance serca? Patrzycie w nie do tej pory. Kiedy raz spojrzy się w oczy ukochanej, wtedy nie pozostaje nic innego, jak zakochać się.
Zakochani mają zawsze tylko dwadzieścia lat. Myślę, że Państwo też dziś macie po dwadzieścia lat. Zakochanym serce z miłości i ze szczęścia wyrywa się z piersi. W krytycznych przypadkach potrafi wystukiwać przeróżne dźwięki, na przykład w rytm rock'n'rolla.
Każdą głoskę trudne słowo śpiewaj czysto, prawidłowo, a oddechy bierz staranniej, wtedy będziesz śpiewać ładniej. Śpiewaj rock, rock, rock and roll. Rock, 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 rock and roll. Rock, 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 rock and roll. Wesołego rock and rolla śpiewa z nami cała szkoła. Rock, rock, szkolny rock and roll. Rock, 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 rock and roll. Rock, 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 rock and roll. Wesołego rock and rolla śpiewa z nami cała szkoła. Rock, rock, szkolny rock and roll.
Poproszę Państwa Krystynę i Władysława Brygów, Eleonorę i Jana Kiełbasów, Marię i Stanisława Koziołów, Irenę i Kazimierza Morawskich.
Trzymajcie się. Ja już doczekałam, bo już masz pięćdziesiąt lat.
Może się jeszcze muszę.
Powiem Stachowi, jak przyjedzie w sobotę. Będzie w sobotę.
Poproszę teraz Państwa Janinę i Bronisława Proszowskich, Stanisławę i Józefa Tarczoniów, Wiesławę i Bronisława Warżelów, Teresę i Jana Węgrzynów.
Będzie gorzko teraz. No ja też. Cieszymy się bardzo. Ona jest, no przecież do medalu nie było przecież. No ale co, ale co, w szpitalu czy w obronie? To wszystkiego dobrego życzę.
Wiemy jedyną, jedyni para.
Tak? No. No nie ma, w tamtym roku byli tacy...
Jesteśmy ko koło, jesteśmy jedynej.
A no, no, nie dojechała jeszcze.
Nie dojechała, a, a jesteśmy, jesteśmy po środku.
Aha. No może, no to tak. No to to co roku widzicie, już coraz bliżej, nie?
No, ja tak.
Państwa Proszowscy. Państwo Proszowscy skąd? Z Wierna. No, to już teraz pana kojarzy, pan zawsze na zebraniach dużo mówi, tak?
Poproszę teraz Państwa Stanisławę i Stanisława Dąbrowskich, Janinę i Edwarda Dzików, Krystynę i Edwarda Fularów, Barbarę i Zdzisława Jobów.
Tak, tak, no cieszymy się. No nie wiem, tak żeby tylko na tym czarnym, żeby tak dobrze, to muszę trochę tak sięgnąć, to żeby to, tak, żeby to było widać, nie? Wszyscy, wszyscy mówią, że one wytrzymały. Ja nie wiem, jak to naprawdę. Wszystkiego dobrego.
Emilię i Włodzimierza Michoniów, Krystynę i Stanisława Mozgowców, Irenę i Włodzimierza Smołków. Poproszę Państwa Kazimierę i Zbigniewa Sztabów, Czesławę i Stanisława Szwedów, Marię i Mieczysława Węgrzynów. Bardzo proszę o podejście na środek sali.
To się
Proszę teraz Państwa, którzy obchodzą diamentowe gody. Panią Genowefę i Tadeusza Dzików, pana, panią Stanisławę i Michała Wielochów oraz panią Adelę i Jana Gągałów, którzy obchodzą sześćdziesiątą piątą rocznicę pożycia małżeńskiego. Proszę również przewodniczącą kapitułu, panią Zofię Mosoń, o wręczenie medalu sześćset pięćdziesięciolecia Pilzna dla najstarszej pary.
A co tam tak nie ma co. A tak, to nie ma co. Tutaj nowa Norwegia, tak? Kochanie Michale, wszystkiego dobrego życzę. Tak. Bardzo się cieszymy, że jesteście, dzisiaj z nami Państwo, bo bez was by nie było, nie byłoby tej uroczystości. Otwierajcie, a można jeszcze koleżankę zobaczyć, nie, kolegę. No. Wszystkiego dobrego. To jest, ale dobrze, że
Czcigodni jubilaci, szanowni przedstawiciele władz miasta i szanowni goście. Dzisiejsza uroczystość ma szczególny charakter, bowiem już jest uroczystością tradycyjną, gdyż odbywa się kolejny raz. Należy ona do uroczystości o wielkiej wadze, o wielkiej randze, ponieważ przed nami są jubilaci, którzy przez pięćdziesiąt i więcej lat wspólnie dzielili swój los. Patrząc na ich twarze, ileż radości i zadowolenia, których ukryć dzisiaj nie umieją. Dla nas ważne jest to, że możemy życzyć im dzisiaj wszystkiego dobrego, a szczególnie zdrowia i dalszych lat pożycia małżeńskiego. Z okazji obchodów tych tak pięknych uroczystości Kapituła medalu sześćset pięćdziesięciolecia nadania Pilznu praw miejskich postanowiła przyznać medal dla pary małżeńskiej, która obchodzi najdłuższy etap pracy, życia, pożycia małżeńskiego. Jest to medal honorowy. Wprawdzie sześćset pięćdziesięciolecie minęło dość dawno, niemniej jednak według regulaminu naszej kapituły po prostu przy tego typu uroczystościach takie medale wręczamy. I właśnie dziś państwo Adela i Jan Gągałowie otrzymują medal honorowy za zasługi dla ziemi pilźnieńskiej.
Jestem niezmiernie zaszczycony, że mogę w imieniu Rady Miejskiej w Pilźnie oraz w imieniu własnym złożyć Państwu najserdeczniejsze gratulacje i życzenia. Gratuluję Wam tego, że przeżyliście wspólnie takie pię- tak piękne jubileusze. Przez te pięćdziesiąt lat my uczyliśmy się od Was wszelkich cnót patriotycznych. Teraz Was, naszym dzieciom, a waszym wnukom pokazujemy jako przykład, jak można pięknie przeżyć to życie. Widzę, że wszyscy jesteście zadowoleni i takiego właśnie zadowolenia, wszelkiej pomyślności, dużo zdrowia, z-, szacunku od dzieci, rodziny oraz od sąsiadów i całej społeczności naszego miasta i gminy życzę Państwu i doczekania, oby Bóg pozwolił następnych jubileuszy. Dziękuję bardzo.
Ja ze swej strony i oczywiście od siebie i od wszystkich zebranych chciałam podziękować oczywiście organizatorom tej tak cudownej dla nas uroczystości, prawda? Cieszymy się wszyscy, brawo dajmy.
Uparcie i skrycie, okrzycie kocham cię, kocham cię, kocham cię na życie. Z każdą pogodę potrafią dostrzec oczy moje młode, niebezpieczną twą urodę. Kocham cię życie, poznawać pragnę cię, pragnę cię, pragnę cię w zachwycie. Choć barwy ściemniasz, wierzę w światełko, które rozprasza mrok. Wierzę w niezmienność, na dzień, na dzień, światełko namierzeń, co drogę wskaże we mgle. Nie Nie zdradzi mnie, nie opuści mnie. A ja szepnę skrycie, o życie, kocham cię, kocham cię, kocham cię na życie. Choć barwy ściemniasz, choć ty wędrówki mi nie uprzyjemniasz, choć się na wzajemniasz. Kocham cię życie, kiedy sen kończy się, kończy się, kończy się o świcie. A ja się rzucam z nadzieją nową na budzący się dzień. Chcę spotkać w tym dniu człowieka, co czuje jak ja. Chcę powierzyć mu, powierzyć mu swój niepokój. Chcę w jego wzroku dojrzeć to światełko, które sprawi, że on powie jak ja, jak ja. Uparcie i skrycie, o życie, kocham cię, kocham cię, kocham cię na życie. Wiem jabłko winne i myślę, ech ty życie bezwzględne, nie zamienię cię na inne. Kocham cię życie, poznawać pragnę cię, pragnę cię, pragnę cię w zachwycie i spotkać człowieka, który tak życie kocha i tak jak ja. Nadzieję ma.